Cześć wszystkim! Dzisiaj zapraszam Was na ostatnią część mojego Plant Touru, czyli wyprawy po moich roślinach. Ten film już będzie znacznie krótszy, bo tych roślin już zostało znacznie mniej. Także zapraszam serdecznie do oglądania, do komentowania. No i za wszelkie kciuki do góry serdecznie dziękuję. Zapraszam.
Dobrze, to zaczynamy Plant Tour. Tutaj mamy pierwszą roślinę, to jest Aglaonema Crete. To jest sadzonka wzięta z rośliny matecznej osiemnastego sierpnia, jak przesadzałam tą wcześniejszą aglaonemę, która była pokazana we wcześniejszym filmiku, to po prostu wzięłam sobie dwa pędy od niej. One miały wcześniej tylko dwa listki, teraz jak widać tych listków jest znacznie więcej. Bardzo ładnie rośnie, jestem naprawdę z niej zadowolona. Super, tutaj o, tutaj wychodzi już też kolejny listek. Także bardzo, bardzo ładnie rośnie i jest po prostu prześliczna. Dobrze, tutaj obok niej jest Sanseveria cylindryczna. Jest to Sansevieria, która wpadła mi do koszyka przy okazji zakupów w Biedronce, zresztą dosyć niedawno. Wpadła ze względu na te właśnie małe babyki. Tu jest jeden, tu jest drugi. No jak wiecie, Sansevierię bardzo rzadko podlewamy, w zasadzie raz na miesiąc wystarczy niewielką ilością wody i, i to jest wystarczające jak dla niej. Stanowisko jasne, oczywiście na, nie na bezpośrednim słońcu. Co dla niej jest charakterystyczne, właśnie te pędy, które w tym momencie przy dotyku mamy wrażenie, że są w zasadzie sztuczne. Natomiast, natomiast tutaj babyki wyglądają zupełnie inaczej. Wyglądają jak zwykłe listki, natomiast w miarę je wzrostu będą się zmieniać właśnie w takie podłużne pędy. Dobrze, i tutaj mamy moją kolejną roślinę, a w zasadzie dwie to są hoje. Natomiast tak, to pierwsza hoja to jest hoja nabyta z Florence Market. Przyszła bardzo ładna, ale była o tyle niższa, także bardzo ładnie rośnie. Ja ją nabyłam osiemnastego lipca, albo dwudziestego ósmego, dwudziestego ósmego lipca, przepraszam. Bardzo ładnie od tego czasu rośnie. Mamy bardzo dużo nowych listków, a te nowe listki, jak widzicie, są bardziej właśnie różowe. Na kamerze za bardzo tego nie widać, ale rzeczywiście mają przepiękny róż, a te starsze są po prostu kremowo-zielone. Tutaj też rosną nowe listki. No i jak to hoja, oczywiście podlewamy rzadko, kiedy ta większa część podłoża przeschnie.
Zdecydowanie, jeszcze jeżeli chodzi o podłoże, to podłoże uniwersalne. Dodałam do niego troszkę keramzytu, żeby bardziej je rozluźnić, perlit, wermikulit i troszeczkę piasku, ponieważ podłoże musi być bardziej przepuszczalne niż żyzne. No i hoja oczywiście, zwłaszcza ta, ponieważ ma piękne wariegacje, żeby te wariegacje dalej były takie piękne, musi stać raczej w jaśniejszym stanowisku, ale nie na bezpośrednim słońcu. U mnie oczywiście cały czas stoi na oknie wschodnim. Natomiast tutaj mam kolejną hoję, to jest Hoya Carnosa Splash. Jest to w zasadzie sadzonka, którą wzięłam od rodziców. Tak, moi rodzice mają całą ścianę w tej hoi. No i postanowiłam, że ja spróbuję wziąć sobie sadzonkę i zobaczyć, jak będzie ładnie rosła. Sadzonka była tylko z tymi dwoma pędami i były tylko te dwa listki. Także jak widać, też bardzo ładnie się przyjęła. Tutaj mamy cztery nowe listki, tutaj są dwa. No i tu widzę, że wychodzą już kolejne nowe. Bardzo ładnie rośnie. Podłoże oczywiście takie same jak w przypadku tej hoi i też podlewamy zdecydowanie, kiedy, kiedy głównie raczej podłoże już przeschnie. Tak to wygląda. No i przejdźmy do kolejnych moich roślin. A tutaj kolejne moje rośliny. Na początek geranium, inaczej anginka, pelargonia pachnąca. Ma cudowne, jak zresztą widzicie, ma cudowne liście, cudowny kształt tych liści. A jeszcze cudowniejszy, przynajmniej dla mnie, bo uwielbiam ten zapach, zapach. Wystarczy lekko ją dotknąć i po prostu wszędzie rozpościera się woń i zostaje nawet na palcach ten cudowny zapach, ta woń. A przede wszystkim jest rośliną leczniczą. Bardzo przydaje się w przypadku bólu ucha. Wystarczy zmiąć, odciąć sobie liść, zmiąć go w palcach i w taki włożyć po prostu do ucha i szybko poradzi sobie z każdym bólem. Także też serdecznie polecam. U mnie geranium stoi w, tak naprawdę cały czas w podłożu uniwersalnym. Bardzo szybko rośnie, ale najważniejsze, co musimy w przypadku geranium pamiętać, że bardzo dużo pije wody. Trzeba często podlewać i pamiętać, aby podłoże było lekko wilgotne zawsze. No i nawożenie co dwa tygodnie. Bardzo szybko rośnie i bardzo szybko się ukorzenia. Wystarczy na przykład sadzonkę pędową, gdzieś górę pędu po prostu odciąć, włożyć do ziemi i ona bardzo szybko się ukorzenia. Obok niej stoi mój <laughs> najdłużej będący ze mną towarzysz, a mianowicie Fikus Benjamin, który już jest sporych wielkości. Nie wiem, czy mi się uda to akurat tutaj Wam pokazać. Mniej więcej tak on wygląda.
O, gdzie mi? Fikus Benjamin, który akurat na potrzeby tego filmiku na chwilkę postawiłam go w tym miejscu, natomiast ogólnie stoi u mnie na oknie wschodnim i o tym pamiętajmy. To jest bardzo ważne, żeby nie zmieniać mu stanowiska, nie zmieniać mu miejsca pobytu, dlatego że zareaguje po prostu zrzucaniem liści. Mój fikus Benjamin stoi na oknie wschodnim. Jak widać, ma odpowiednią ilość światła, jest mu odpowiednio jasno, dlatego te wariegacje są przepiękne. Jest ich bardzo dużo, tego białego koloru na liściach i świetnie sobie daje radę. Co ważne, fikus Benjamin też e, lubi, kiedy przeschnie mu podłoże, ale tylko ta wierzchnia warstwa. Nie lubi za bardzo przesuszenia, dlatego też trzeba pamiętać o, o regularnym podlewaniu go. Mój fikus Benjamin stoi w podłożu uniwersalnym, perlit, wermikulit. Dałam mu troszeczkę torfu kwaśnego. No i tak sobie świetnie, świetnie radzi. No, ale pamiętajmy, bo ja też często robiłam ten błąd w momencie wyjazdu gdzieś na wczasy. Po prostu bałam się, żeby za bardzo się, że tak powiem, nie odwodnił i nawadniałam go specjalnym systemem do nawadniania. No i to był błąd, bo przyjeżdżałam i stał cały w wodzie, był po prostu totalnie przelany. No i co zostałam? Zawsze pełno zrzuconych liści na podłodze. Więc, więc nie polecam. Lepiej go w momencie wyjazdu, akurat jeżeli te parę dni się przesuszy, to też nic złego się nie stanie, a, a lepiej tak, niż jak rzeczywiście ma, mają zagniewać korzenie ze względu na przelanie. Ok, ja obok niego kolejna roślina lecznicza u mnie w domu, czyli aloes drzewiasty tym razem. Aloes drzewiasty, jak widzicie tutaj też dosyć sporo mi wyrósł. No ale ma bardzo dużo babyków, być może powinnam się zająć ich przesadzeniem, rozsadzeniem od rośliny matecznej, ale podoba mi się takie zagęszczenie. No i jest to sukulent. Jest to sukulent, gromadzi wodę w swoich liściach i te liście, jeżeli odetniemy i pozbędziemy się tych kolców i tej, tej warstwy wierzchniej liścia, to ten miąższ, jeżeli przyłożymy do oparzonego miejsca, to bardzo szybko nam to ładnie będzie wszystko goiło skórę po oparzeniu, więc też bardzo serdecznie polecam, bo nieraz mi się przydał. Mój aloes stoi w podłożu uniwersalnym z perlitem, żeby ta warstwa była przepuszczalna i domieszką piasku. No i mimo że jest to sukulent, to trzeba pamiętać o jego podlewaniu, bo w momencie, kiedy będzie miał za sucho, to te liście będą takie mało zielonkawe, jasnozielone, będzie tracił swój kolor, będą się marszczyły te liście.
Więc, więc trzeba pamiętać, bo on mimo wszystko lubi, lubi mieć troszkę tej wilgoci w podłożu. No i cóż, mój e, oczywiście lubi jasne podłoże, nie na bezpośrednim słońcu, dlatego że jeżeli tego słońca będzie troszeczkę za dużo, jak u mnie w tym wypadku, e, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale tutaj te końcówki troszeczkę, troszeczkę mi zas-, zaschły, zrobiły się takie, takie żółtawo-brązowe. No i to jest wynik właśnie e, za dużej, za dużej ilości słońca. Ale poza tym bardzo ładnie rośnie, więc oby tak dalej.
A na dzisiaj to już wszystko. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Życzę miłego, cudownego dnia i aby Wasze rośliny rosły zdrowe i duże. Cześć!